Hej kochani, tu Maria z GentlySpeaking. Dzisiaj zapraszam Was do krótkiej i bardzo efektywnej praktyki oddechowej, która nazywa się box breathing, oddech pudełkowy. Bardzo prosta i wspaniała technika, która przynosi nam bardzo dużo relaksu, wspaniała na uspokojenie, nawet w czasie ataku paniki, w czasie, gdy jesteś bardzo zdenerwowany, ta technika na pewno Ci pomoże. Dzisiaj z tej pięknej plaży na północy Hiszpanii, z pięknym słońcem, które przynosi nam tak dużo dobrej i pozytywnej energii, zapraszam Cię do poświęcenia kilku minut na pełen relaks. Usiądź wygodnie, z plecami prostymi. Możesz usiąść na łóżku, na macie, jakkolwiek Ci wygodnie. Zaczniemy sobie od kilku delikatnych ruchów głowy w prawo i w lewo, delikatne ruchy szyi. Rozluźnij szyję, rozluźnij głowę, rozluźnij ramiona. Możesz zamknąć oczy i zacząć łączyć się ze swoim oddechem głębiej i głębiej. Kilka delikatnych kółek w prawo i w lewo. Możesz przeciągnąć się na jedną stronę, później na drugą. Zacznij oddychać głębiej, głębiej. Starać się łączyć Twój oddech z delikatnymi ruchami. Jak już jesteś gotowy, usiądź z prostymi plecami, ramiona do dołu, klatka piersiowa otwarta. Zamknij oczy i zacznij oddychać głębiej, głębiej. Pierwsze kilka oddechów, wdech przez nos i wydech przez usta. Głęboki wdech. I kiedy wydychasz, pozbądź się wszelkiego napięcia swojego ciała i umysłu. Połącz się z ziemią, z tą uspokajającą i bardzo silną, uziemiającą energią. Połóż swoje ręce na kolanach, otwórz dłonie do góry i powoli przejdziemy sobie do box breathing. Wdech przez nos przez 4 sekundy. Zatrzymujemy na górze przez 4 Wydychamy powoli przez nos przez 4 i z płucami pustymi trzymamy oddech przez kolejne 4 sekundy. Najpierw zaczniemy sobie od 4, później przejdziemy do 6, 8 i może nawet do 10, jeśli będziesz w stanie. Zamknij oczy. Głęboki wdech przez nos, wydech przez nos i wdech przez raz, 2, 3, 4. Zatrzymaj. 3, 2, 3, 4. Wydech. Raz, 2, 3, 4 i zatrzymaj. 2, 3, 4. Wdech. Zatrzymaj na górze z płucami pełnymi. Wydech. I zatrzymaj. Jeszcze raz wdech. Zatrzymaj. I wydech. 2, 3, 4. Zatrzymaj. Wdech. 2, 3, 4. Zatrzymaj. Miej oczy zamknięte, skupienie wewnątrz. I wydech. 2, 3, 4 i zatrzymaj. Przechodzimy do 6. Wdech. 2, 3, 4, 5, 6. Zatrzymaj. 4, 5, 6. I wydech. 2, 3, 4, 5, 6. Zatrzymaj z płucami pustymi. I wdech. 2, 3, 4, 5, 6. Zatrzymaj. I wydech przez nos. 2, 3, 4, 5, 6. Zatrzymaj. I wdech. Zatrzymaj na górze, kiedy płuca są pełne. Poczuj siłę. I wydech. Zatrzymaj. Skupiamy się wewnątrz, połączeni z wewnętrznym pokojem. I wdech. 2, 3, 4, 5, 6. Zatrzymaj. I wydech. 2, 3, 4, 5, 6. Zatrzymaj.
I przechodzimy teraz do 8. Przygotuj się i głęboki wdech przez nos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatrzymaj z płucami pełnymi. 5, 6, 7, 8 i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatrzymaj, płuca są puste. Poczuj, jak twoje ciało czuje się wewnątrz, jaka jest twoja energia. I wdech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatrzymaj. I wydech. Zatrzymaj. I wdech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I wydech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I teraz przechodzimy do 10. Jeśli możesz, postaraj się jeszcze bardziej powiększyć objętość płuc. Jeśli nie, to zostań przy 6 albo przy 8. Pełen wydech przez nos i wdech przez raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatrzymaj z płucami pełnymi. Skupienie na punkcie pomiędzy brwiami, Third Eye Center. I wydech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozbądź się całkowicie całego napięcia i zatrzymaj z płucami pustymi. Poczuj, jak czujesz się wewnątrz. I jeszcze kilka razy wdech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatrzymaj. I wydech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatrzymaj. I wdech. Powoli przez nos kontrolujemy wdech. I zatrzymaj, jeśli płuca są pełne. I wydech przez nos, angażujemy gardło.
I zatrzymaj. Poczuj tą przestrzeń wewnątrz siebie, przestrzeń, która cię otacza i połącz się z energią spokoju i miłości. I jeszcze dwie rundy, wdech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatrzymaj. I wydech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatrzymaj. I ostatnia runda, teraz wdychamy przez tak długo, jak możemy. Głęboki wdech przez nos, przez brzuch, przez żebra, klatkę piersiową do góry. Zatrzymaj na górze przez kilka sekund z płucami pełnymi. I wydech powoli przez nos, tak długo jak możesz, przez gardło, przez klatkę piersiową, żebra i brzuch. Cudownie. Powoli powróć do swojego naturalnego oddechu. Możesz wziąć kilka głębokich wdechów przez nos i później jeszcze raz wydech przez usta. Poczuj, jak się teraz czujesz. Jak może zmieniła się twoja energia wewnętrzna. Poczuj ten pełen spokój, pełen relaks, który cię otacza, pełne skupienie. Wspaniale. Możesz teraz delikatnie otworzyć oczy i wziąć głęboki wdech, rozciągnij się, wyciągnij ramiona nad głową do góry i wydech, otwórz po obu stronach, otwórz serce. Przeciągnij się jeszcze raz, jeśli tego potrzebujesz, w którą stronę chcesz. Powróć do centrum. Dłonie przy sercu. Ukłoń się, podziękuj sobie za te kilka minut połączenia z wewnętrznym pokojem. I ja życzę Ci mnóstwo pokoju, spokoju i miłości. Wszystkiego dobrego. Love and peace. Always.